Czekaj, nic, kurwa, się jak pierdolę tą oponą, to będziesz, kurwa, w szoku.
Z oponą poleci do góry.
Nie będzie stać.
Tak też nie.
Trzymaj ją!
No na rogu ją połóż.
Musisz to postawić jakoś.
To czekaj, gruby.
Albo na boku, chociaż na boku postaw.
Nie rusz tego, kurwa.
No, kurwa, wymyślił. Przecież ten patyk się złamie.
O.
Ale stoi. Pokaż, pokaż.
A, wyżej by poleciała.
A, takie coś, to na to mi wołaliście.
Trzeba było usiąść.
Ej, ile macie BMK, ile tam poduszek?
O, tam są jeszcze kilkunabojowe.
Z BM-ki jest, nie? Który to rocznik?
9,5 albo 6.
9,5, 9,5.
Bo wiecie, że dwa razy może strzelić. Można jeszcze raz To jest jedno.
Nie, to jest jednonabojowa.
Jednonabojowa.
Oddaję ci.
Bo by było podwójne, a jest jedno.
Nie, bo byłoby raz i drugi raz jeszcze raz możesz.
Ja miałem we Fordzie podwójne.
Jak, że dwa razy strzeliło?
Tak. Ale to były dwie wtyczki.
Tak, dwie wtyczki miała.
Dwie wtyczki były.
Bo w BM-kach jest na jednej nieraz wtyczka.
Jak to jebie?
Ty, Z tego możesz torebkę zrobić dla kobiety.
Proszę?
Kurwa, taką
Ja widziałem w telewizji, kurwa, chodzą dupy po szrotach, biorą poduszki i torebki szyją. To jest niezniszczalny materiał.
No.
Tak, niezniszczalny.
Nie, to taki
Kurwa, jakie gorące. Ty, to twarz poparzy przecież.
Nie,
O, pytałeś się, jak to się otwiera.
Czyli się z całym znaczkiem otworzyło.
Musi, samo się otwiera, jest tak zrobione, że...
Rozrywa się.
Jeszcze spakuj, jeszcze to wpakujemy do jakiegoś samochodu.
Ale śmierdzi, nie?
No.
Piękna poduszka, piękna.
Dobra.